Hej ekipa! Pokażę Wam kilka ćwiczeń na mobilizację odcinka lędźwiowego kręgosłupa. Jeżeli czasami odczuwacie dolegliwości bólowe w tej okolicy, warto wykonać taki zestaw rano i wieczorem. Kładziecie się na podłodze na brzuchu, ręce ustawiacie jak do pozycji pompki, biodra leżą na podłodze i delikatnie unosicie tułów w górę, wracacie. Cały czas miednica jest przyklejona do podłogi. Super. Wykonajcie dwadzieścia takich powtórzeń. Po dwudziestym powtórzeniu do odgięcia dołączacie uniesienie rąk i luz. Delikatne odgięcie, uniesienie rąk i luz. Miednica cały czas jest przyklejona do podłogi. Super. Ostatnie ćwiczenie. Zostajecie w tej samej pozycji i na zmianę przenosicie raz prawą rękę do przodu, raz lewą. Jeżeli nie sprawia Wam to żadnej trudności, możecie obydwie ręce przenosić w przód i wracać do pozycji pompki. Cały czas miednica jest przyklejona do podłogi. Delikatne odgięcie, delikatne uniesienie klatki piersiowej i również dwadzieścia powtórzeń. Powodzenia i do zobaczenia.